Właśnie przyjechałyśmy do portu, bo mamy piąteczek, piątunio. Pani się właśnie zbulwersowała, że ja sobie tak idę i gadam do kamery i żebym szybciej przez pasy przechodziła. Fantastico. W każdym razie idziemy do portu, dlatego że zaczęły się wyprzedaże. Liczymy z Dominiką na to, że jak już tu przyjechałyśmy, to coś kupimy, czyż nie?
Ja jestem głodna.
A, Dominika jest głodna, to najpierw pójdziemy zjeść. A i właśnie generalnie rzecz biorąc to mamy też paczki do wysłania, także zapraszam na Vinted. Tutaj macie nika. No i co? I będę się do Was odzywać. Co i jak. Słuchajcie, odzywam się do Was drugiego dnia tego vloga, bo wczoraj wróciłam do domu, widziałam się z chłopakiem i już w sumie nie miałam co dla Was nagrywać. Nie mówiąc o tym, że nic nie kupiłam na razie na wyprzedaży, także pojechałam do dwóch większych galerii w Łodzi, bo byłam i w Porcie, i w Manufakturze i nic nie kupiłam niestety. Natomiast siedzę teraz i zmywam mój dzienny makijaż, w który nagrywałam dla Was dzisiaj film na kanał. Ale to było jakieś dobre kilka godzin temu. No i dlatego, że będę robić dzisiaj makijaż na konkurs Sephory.
Wymyśliłam sobie jeden i zobaczymy, czy to wyjdzie. Piję sobie energetyka, bo naprawdę jestem dzisiaj jakaś mocno zmęczona życiem, także wzięłam sobie energola, żeby się trochę postawić na nogi, bo najchętniej to bym już poszła spać. No i dzisiaj jest Fame MMA, także będziemy oglądać. Jak coś ciekawego będę miała do powiedzenia na temat Fame MMA, to też się do Was odezwę. Jak zmyję ten makijaż, to też się do Was odezwę, w sensie jak już zrobię nowy. Będę się odzywać na pewno w trakcie, bo będę sobie siedzieć, rozłożę sobie wszystko, pędzle i będę dawać Wam znać. Słuchajcie, jestem właśnie w trakcie tworzenia pracy dla Sephory. Także jak skończę, to Wam się pokażę, ale mam już czarne brwi. Fantastycznie wyglądam. I właśnie włączam sobie film i będę oglądać i tutaj malować. Jak skończę malować, to Wam pokażę, co mi tutaj wyszło. Słuchajcie, jak widzicie, ja już makijaż skończyłam. Wyglądam tak, dosyć creepy. Mam lustro, będę się oblewać teraz podkładem, co by to dokończyć. Powiem Wam szczerze, że pierwszy raz robiłam tak rozbudowaną charakteryzację. To nie tak miało być. Fuck, fuck, fuck. Chyba oblanie się tym podkładem będzie trudniejsze niż sądziłam, że będzie. No, także tak, ja się tak właśnie bawię. Fantastycznie. No, cała jestem już w podkładzie. Fantastyko. Dobra, wyłączam nagrywanie i robię zdjęcia, póki to jeszcze jakoś wygląda. Właśnie skończyłam, także prezentuję się po prostu niesamowicie, ekstremalnie zajebiście. Wyglądam trochę jak Voldemort, jakbym nosa nie miała. Dobra, słuchajcie, ja idę się zmyć z tego, bo wygląda w ogóle, jakbym nie miała ust. I odezwę się do Was za chwilę już czyściutka. <laughs> Słuchajcie, tak się prezentuje drugi makijaż na konkurs Sephory. Tamten mi się nie podobał i na pewno nie będę go publikować, to wam opublikuję już poza konkursem, bo jest po 12, więc no konkurs się już skończył, ale ja chciałam bardzo to zrobić i to, co mam dzisiaj, to, co mam teraz, jest już bliżej mojej wizji niż to, co miałam wcześniej, bo to, co miałam wcześniej, to w ogóle nie była moja wizja twórcza. To już jest bliżej, ale to jeszcze nie jest to, ale już to cieniowanie mi się bardziej podoba, wiecie, wyszło taki efekt trójwymiarowy, jest w miarę w porządku. No i tak, moi drodzy, na pewno wam go wstawię, nawet poza konkursem, jeżeli, wiecie, sędziowie go nie zaliczą, bo jest no dzień później, a wstawię wam go rano, więc no trudno, mówi się trudno, żyje się dalej, nie zdążyłam. Ale powiem wam szczerze, że strasznie ciężko mi było, to jest w ogóle czwarty makijaż, który robię na ten konkurs i w ogóle te kolory to nie moja bajka, w sensie jakieś paski, taki inny czerwień, czerń, biel, to w ogóle nie moje klimaty. Jakby mi kazali coś tęczowego zrobić, to bez problemu, ale tak właśnie w tych kolorach powiem wam szczerze, że miałam problem coś stworzyć i to jest najlepsza praca, jaką zrobiłam, a jest czwartą pracą, także ja je robiłam praktycznie tydzień czasu i nic z tego no nie wyszło. Czasem tak bywa, ale wiecie, im więcej się trenuje, tym lepiej to wychodzi. Wiadomo. Także tak, moi drodzy, ja oglądam sobie Thora Ragnarok.
Wcześniej oglądałam w ogóle Avengers Czas Ultrona i chyba się przejdę na tą ostatnią część do kina, ale to jeszcze zobaczę. Na pewno jutro rano jeszcze się do Was odezwę w tym vlogu, zanim go zmontuję. Tak mi się wydaje. Nawet na pewno. Co ja w ogóle mówię? Nawet na pewno. W ogóle jeszcze dzisiaj byłam w sklepie, ale nadal nic nie ma, więc fantastycznie po prostu. Ja, że w sklepach nic nie ma, to na stronach też już jest większość wyprzedana, także takie wyprzedaże. Fantastycznie. Dobra, moi drodzy, idę się zmazać, nie będę już tu świrować wam w tym makijażu. No i tak. I widzimy się, na pewno jeszcze rano się do Was odezwę przed zmontowaniem tego vloga. Tak. Słuchajcie, tak jak mówiłam, odezwę się do Was rano i właśnie zaczęłam montować dla Was film i się zorientowałam, że bardzo inteligentna Anitka zapomniała Wam opowiedzieć o Fame MMA, bo jak już o nim wspomniałam, to już wypadałoby Wam coś o nim napomknąć, a mam dużo do powiedzenia w tej kwestii, o dziwo. I pomyślałam, że na zakończenie tego vloga zrobimy sobie taką pogadankę. No i słuchajcie, po pierwsze, ja jestem Team Linki całym sercem. I ja byłam za Linkiewicz i uważam, że to, co ona zrobiła ze sobą, ze swoim życiem i ogólnie z całokształtem swojej osoby tylko po to, żeby móc trenować, jest dla mnie, no, ja patrząc na nią, ogromnym sukcesem, nie? W ogóle przepraszam was, ale jestem strasznie przemęczona ostatnio i wyglądam jak 7 nieszczęść dzisiaj. Okej, ale mam wory pod oczami. W każdym razie. I uważam, że to, co ona zrobiła, jest po prostu, no tak, nie? I byłam strasznie za nią i było mi strasznie przykro, kiedy przegrała, a tak naprawdę potknęła się o własną nogę i... Oh, to jest, ona musi być na siebie wściekła, bo przysięgam wam, że gdybym ja startowała w takich zawodach, przygotowywała się i przegrała, bo potknęłam się kuźwa na własnej nodze, to... No niestety. Ale... Słuchajcie, ja Seksmasterce nie odbieram tego, że trenowała, że to jest sportowiec. Ja wiem, jak wyglądała, kiedy występowała w Bikini Fitness, bo ja się jej osobą interesowałam, kiedy zaczęła występować na YouTubie jako seksmasterka, ta wiecie, w pierwszej wersji. I bardzo, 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 bardzo dużo czytałam na jej temat, szukałam zdjęć. Ogólnie byłam mocno zaciekawiona jej osobą. No i ja wiem, jak ona wyglądała. Ja wiedziałam, że ona trenowała i tak dalej. I wiedziałam, że ta walka będzie nie do końca równa. I to było trochę dla mnie niezrozumiałe, że wystawiają typowego sportowca maszynę do wygrywania tak naprawdę przeciwko takiej Linkiewicz, ale to już abstrahując od tego, ciekawa jestem, kogo jej wystawią. Dajcie mi znać, kogo byście widzieli w bijatyce z seksmasterką z Lil Mas, bo ja szczerze powiedziawszy, to widziałabym Dane. No.
Jakby Dane zaczęła trenować i chcieliby widowiska sportowego, to myślę, że dałaby radę. Bo z Pamelą może być tak średnio z Fitlovers. W sensie ona ma takie, wiecie, mega delikatne usposobienie, jest taka bardzo kobieca, dziewczęca, nie? I mogło być ciężko z bijatyką, ale taką Dane to bym widziała. I myślę, że to by była wtedy wyrównana walka, bo no to jest typowy sportowiec, tak? No nie do końca jakby jeśli chodzi o sztuki walki, ale przede wszystkim jeśli chodzi o bycie fit i wiecie, i te dziwne inne rzeczy. Natomiast hitem całej walki, w ogóle zacznijmy od tego, że bardzo mi się podobała walka Polaka z Ferrari. Uważam, że to, co zrobił Polak od zeszłego roku, to jest w ogóle nie do porównania, już nie mówiąc o tym. Walka była mega, fajnie się to oglądało, to było naprawdę takie, wiecie, już sportowe widowisko, a nie takie chodź ci wypierdolę <laughs> z tej serii. Ale muszę wam powiedzieć, że największym zaskoczeniem tego Fame MMA jest dla mnie KRUSZWIL, który no, zamierza się bić i jeszcze rozumiałabym ten fakt, gdyby bił się z kimś innym, ale będzie bił się z Karłem i trochę mnie to przeraża, dlatego że, no wiecie, to jest jednak różnica wzrostowa, wiecie, nie ujmując temu chłopakowi niczego, nie? Bo pewnie jest mega silny, wysportowany i tak dalej, nie oglądam w ogóle Friza, także no nawet nie wiedziałam, kto to jest. Natomiast no ja jestem w ciężkim szoku i to, co to będzie, to w ogóle będzie... What? Także ja na pewno to obejrzę i możemy zrobić tak, że po prostu, bo odkąd występuje Linkiewicz, oglądam każde Fame MMA, także z przyszłego Fame MMA też na pewno będzie vlog, też wam zdam moją relację, co ja tam sobie w głowie uroiłam, ale no to może być widowisko, ale nie wiem, czy w dobrym sensie, w sensie no ciężko to widzę naprawdę i uważam, że no powinien bić się z kimś swojej masy, wiecie, wzrostu i tak dalej, bo jednak w tym wypadku mam wrażenie, że to będzie robić różnicę, ale wiecie, no cholera wie, co z tego będzie, szczerze powiedziawszy. Także zobaczymy. No ja jestem w ogóle w szoku. Fajna w ogóle inicjatywa, że będą wpłacać pieniądze na cele charytatywne. Takie wiecie, lekkie zagranie z Kruszwila strony. Natomiast fajna sprawa, że wiecie, że oprócz tego, że się tam napierdzielają i sami zarabiają pieniądze, to się też nimi z innymi dzielą i jakby inicjatywę popieram strasznie. Także tak, moi drodzy, ja chętnie zobaczę, jak się KRUSZWIL bije.
To może, to będzie niezłe. Także tak, czekamy na Fame MMA 5. Tak, na Fame MMA 5. A ja na dzisiaj już się z wami żegnam. Dajcie mi znać, co wy w ogóle myślicie o Fame MMA, czy oglądaliście, czy nie oglądaliście, co o tym w ogóle sądzicie. Ja tam lubię się popatrzeć, jak się biją. W sensie, jak mają się wyzywać na co dzień i wiecie, drzeć ze sobą koty, to lepiej niech sobie wejdą na ring i pouprawiają 3 miesiące sport, nawet te 3 miesiące, niech się doprowadzą do jakiegoś stanu używalności, wejdą na ring i dostaną czy to rękawice, czy to łapki i niech się biją, po prostu. Tak, tak uważam. Także tak, moi drodzy. Ja na dzisiaj już się z wami żegnam. Koniecznie piszcie mi w komentarzach, co sądzicie o Fame MMA, ja na pewno będę czytać, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku, także wpadajcie na Instagram, subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia i cześć!